Dzień dobry, dzisiaj jest sobota, szóstego kwietnia już, ale ten czas leci. Pogoda taka, taka dziwna, przymglona. Zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jak wszystko pięknie kwitnie na ogrodzie. Ja sobie zrobię kawę. Zacznijmy dzień od kawy i od sterty garów w zlewie, jak zwykle. Muszę to pomyć. A woda już się gotuje na kawę. Mam ochotę na kawę. I tak dzisiaj trzeba będzie posprzątać dom. Znowu nie ma kawy, muszę zmielić. Muszę dosypać kawy, bo się kończy już. Nie wiem, może coś upiekę dzisiaj. Jakiś obiad trzeba ugotować. Już kawę zmieliłam, wsypuję sobie do filiżanki. Zacznę dzień od kawy, później Igorek przyjdzie. Muszę śniadanie mu zrobić i mężowi. Pewnie jajecznicę zrobimy dzisiaj. Takie typowo polskie jedzonko. Kawka pyszna, zaparzona. Lubię zapach świeżo zaparzonej kawy rano. Jest mega pyszny. Tu zostawię, tam zostawię. I tak wszystko stoi. Muszę to posprzątać. A jeszcze łyżeczka. No to ja się zabieram za kawkę. Że Wam też życzę smacznej kawy. To właśnie. Te garki umyć. Nie wiem, lubię, staje cała sterta garów.
Gotuję jajka do, na jajecznicę. Za chwilę przyjadę, będziemy smażyć. Zorganizować akcję ratunkową dla Beniaminka. Coś mu się dzieje. Liść się mu żółknął. Więc go najpierw wezmę do łazienki chyba. Wypłuczę go wodą. Później spryskam go takim nawozem. Mam zrobione z łupin z cebuli. Może mu coś tu pomoże. Trzeba puknąć dobrą wodą. Znowu zrobione z łupin cebuli. Łupiny cebuli zalane są tym gorącą wodą. Zobaczymy, jeszcze go spryskam tym, może pomoże. Mam spryskiwacz właśnie tą wodę z cebuli. Go spryskam całego. Jeszcze go podleję tym. Mam jeszcze fiołka. Fiołka z storczyka, przepraszam. Też go podleję zaraz tą wodą. Też mu listki spryskam i zobaczymy. Ja mam jeszcze jednego delikwenta do przesadzenia. Tutaj siedzi taki miś bardzo zrezygnowany z życia. Muszę kupić większą doniczkę, ziemię i przesadzić go. On jest, ogólnie to się nazywa Franek, ten kwiatek. I trzeba dużo do niego mówić. Franek, jesteś piękny i rośnij. Pięknie, pięknie jabłoń. W sumie to jest jabłoń, jabłonka rajska. Pogoda jest zachmurzona, takie słoneczko się schowało za chmurami, wiaterek zaczyna powiewać, było tak fajnie, cieplutko, a teraz jest zimno się zrobi, się chłodno. Pomyka na hulajnodze, ale to przez kamienie prowadzi ją. Ogródki działkowe.
Jest taki zakątek zieleni. My jesteśmy na spacerze cały czas. Trzeba korzystać z pogody. Myślę, że troszeczkę muszę trochę brzuszka rzucić. Patrzcie, jaka piękna magnolia. Cudo. Bardzo lubię magnolie, bardzo mi się podobają. Wiecie co, zachciało mi się po spacerku. Myśmy zrobili trzy kilometry z Igorkiem. Zachciało mi się chrzan, więc mam tak. Tutaj mam dwa, cztery, sześć jajek obranych. Nie widzicie, a widzicie teraz. Tutaj mam słoik chrzanu, śmietanę. I jeszcze tu idzie cukier. I zabieram się do robienia. Ścieram jajka na tarku. O. Tak. Teraz dodaję chrzan. Cały słoiczek taki mały chrzanu. Trochę śmietany. Dam dwie łyżki śmietany. A trzy damy. Dobra. Trochę cukru do smaku. I to jest, wymieszamy. I zobaczymy, spróbujemy, jaki jest smak. Nie będzie dużo, będzie go tak w sam raz, żeby go zjeść. Do kanapek. Mmm, pycha. Pokażę Wam, tak wygląda zrobiony, gotowy chrzan. Pyszny do kanapek, do wędlin. Super jest. Aż będę myć podłogi.
Muszę posprzątać.